Witam popołudniową porą, w sobotę. Jak widać, wszędzie pusto. Tylko ja, jak samotny pala, pal Azji, <laughs> pal Azji, co ja mówię, kurde. Jak samotny tym Mohikanin zostałem tu na posterunku. Ale zrobiłem to, co trzeba. Tu ziemia już jest rozplantowana, tylko posiać. Tu kolorowe doniczki stoją też. Tam wszystko tu po tej stronie posiane. I trzeba iść do domu, przygotować sobie święta, natrzeć chrzanu, popłakać trochę nad tym chrzanem, <laughs> zrobić sałatkę, et cetera, et cetera. Ale zanim to zrobię, to propos Indianina, ostatni Mohikanin, posadzę, przyniosłem chayotę z domu, to jest owoc, jego się jada, ale on tak śmiesznie rośnie z pestki. U, u mnie leżał na parapecie, aż wykiełkował i sobie rośnie, teraz czas go posadzić. Rzadko widuję tu w Anglii, widziałem gdzieś kiedyś ktoś tam miał na ogrodzie i rosło, urosło duże. Nie wiem, jak tu urośnie, bo generalnie roślina nie jest odporna na mrozy, ale potrafi owocować do mrozów. Jeżeli nie będzie w maju mrozów, to, to przeżyje. Spróbujemy, inaczej nie ma sensu tego trzymać w domu, bo to rośnie z tego duża winorośl. <laughs> Więc sadzę go tutaj. Chayote te pochodzi z Meksyku, z Gwatemali. O! Dzisiaj jest pełnia księżyca, więc ci będzie sprzyjać. Rośnij tu, kochany mój. I wydawaj smaczne owoce. Trochę do wody do picia. Generalnie noce nie są zimne już, więc masz szansę urosnąć. I żeby nie było, wyciąłem taki pojemnik z parudziesięciolitrowej butelki na wodę. Chciałem tylko denko, a właściwie wierzch. I przykryję go. Przycisnę. O! Niech rośnie. Na zdrowie. Opa, rośnie. Także czas zacząć przygotowania do świąt. I jutro rano usiąść do świątecznego stołu z Maniusią. I trzeba to zrobić w miarę szybko, bo jak przyjdzie Mania z pracy, to będą bęcki. Jak nie, wyrobię się. Nie chcę, żeby płakała przy chrzanie, więc muszę szybko utrzeć. Opa.